Wielkie hejka wszystkim, witam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Sama nie wierzę, że mamy już ten czas, ale, e, liczę, że zaczął się ten rok dla Was pomyślnie i wszystko wiedzie Wam się super. Teraz powiedzcie mi, kto z Was, e, napisał swoją listę noworocznych postanowień? Co roku do takich najczęstszych należy na przykład schudnę, pójdę na siłownię, zacznę się zdrowo odżywiać, rzucę palenie, będę więcej czytać, będę bardziej zorganizowany i tak dalej, i tak dalej. W tym roku bardzo popularne w internecie stały się też, y, vision boardy, czyli zagłębiacie się w czeluści internetu, znajdujecie jakieś fajne fotoski, sklejacie to, do tego napis dwa tysiące dwudziesty trzeci to będzie Twój rok i już mamy piękną inspirację. Bardzo pokochały to influencerki, youtuberki. Obejrzałam takich filmików całkiem sporo. Nie wiem, czy panie te naprawdę bardzo wierzą w moc, w moc sprawczą, y, tej metody. Ja niekoniecznie. Myślę, że to jest też trochę taki łatwy sposób na content, y, w styczniu. Ale może się mylę, no nie, nie zrozumcie mnie źle. Dobrze mieć swoje sprecyzowane cele, ale nie wiem, czy takie trochę sztuczne i propagujące płytkie wartości fotoski mają zmienić nasze życie na lepsze. Ale cóż, zobaczymy. E, styczeń to także miesiąc zawsze podsumowań. Takiego dokonał na przykład Netflix. Rekordowe dla tej platformy w poprzednim roku okazały się produkcje typu Wednesday, czwarty sezon, e, Stranger Things, piąty sezon The Crown, e, czy Dahmer. W Polsce dużo godzin, e, spędzono oglądając produkcje typu, e, Jak pokochałam gangstera i Gierek. E, Do tego mocną popularność na całym świecie i w kraju zdobył serial, e, Wielka Woda, nawiązujący do powodzi tysiąclecia. E, Osobiście powiem od siebie, że naprawdę fajniutka, e, produkcja, warta obejrzenia. Ej, a jak już jesteśmy przy polskich serialach, to na dniach miał premierę, e, jeden z takowych. Za orgazm nasz i wasz, czyli drugi sezon Sexify. Em, szczerze mówiąc, byłam bardzo ciekawa opinii, bo jak wiemy, y, pierwszy sezon wywołał nie lada skandale w naszym, y, kraju. Niemniej jednak fani z całego świata czekali, żeby znowu ujrzeć na ekranie, e, to trio niepokornych studentek, które tworzy swoją seks aplikację. W Onecie na ten temat mogliśmy przeczytać. Drugi sezon podejmuje pewne ryzyko. W dużym stopniu kieruje spojrzenie w stronę chłopaków i mężczyzn. Czy to nie zdrada ideałów, które niosły jedynkę? Okazuje się, że nie. E, Twórcy pokazują toksyczne konsekwencje stereotypów, które w patriarchalnej kulturze kiełznają męskość. Oraz podsumowali to słowami: Sexify wraca i znów uderza w polską zaściankowość i po raz kolejny robi to dobrze. No i pięknie, i oby więcej takich produkcji, bo dobrze jest czasem nabrać trochę dystansu do pewnych rzeczy. Chociaż każdy z nas Świetnie zdaję sobie sprawę, że nabranie dystansu potrafi być trudne, szczególnie jeśli niektóre rzeczy uderzają w nas personalnie, burzą pewność siebie i pewność e, we własne możliwości. Takiego czegoś doświadczyła na przykład e, Marta Lech e, Maciejewska, która przez lata starała dostać się do branży modowej, która nigdy nie chciała dać jej szansy. E, po latach starań, jak wyznała magazynowi Glamour, stwierdziła, że nie będzie na siłę starać się dostać do czyjegoś świata. Stworzy własny świat na własnych zasadach. Tak ma dziś swoją e, modową firmę, w której wprowadziła innowacyjne rozwiązania typu czterodniowy tydzień pracy albo urlop menstruacyjny, bo jak podkreśla w tym wywiadzie, nie wszystko w życiu musi się opłacać, ale wszystko powinno być wartościowe. A do rzeczy pięknych i wartościowych należy przecież pomaganie. A kto w Polsce pomaga lepiej niż Jurek Owsiak? Styczeń, jak zawsze, to finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nic więc dziwnego, że pojawiało się mnóstwo artykułów na temat planowanych eventów, akcji, aukcji i przewidywanej zebranej kwoty. Do tego dwudziestego stycznia do kin trafił film Fenomen, właśnie opowiadający o tym, jak Jurek poruszył cały świat do działania. W styczniu rozdano także Złote Globy. Wirtualna Polska zamieściła listę wszystkich laureatów. Tam na przykład e, film Elvis, muzyka z produkcji Babylon, serial Ród Smoka y, czy fenomenalna aktorka Zendaya. Vogue zaś oceniał stylówki e, gwiazd, które tamtego wieczoru przemierzały czerwony dywan. Doceniono na przykład Rihannę, Selenę Gomez, Jennę Ortegę czy Margot Robbie. Oczywiście w tle, jak zawsze, musiała być jakaś aferka. W tym roku była to waga Seleny Gomez i nominacja e, Emmy Darcy w kategorii najlepszej aktorki pomimo deklarowanej niebinarności. A co słychać w naszym studenckim C D N-ie? Tam malutka podróż do ciepłego Neapolu, który przez kilka ostatnich miesięcy w ramach projektu Erasmus był domem naszej redakcyjnej koleżanki Zuzanny Macieszko. O Neapolu napisała: Neapol, jak większość dużych miast, jest bardzo zróżnicowany. Żyją tu zarówno biedniejsze, jak i bogatsze osoby. Przeglądając fora internetowe, spotkałam się z różnymi opiniami. E, u, mm, Miasto mafii, brud, smród i ubóstwo, masa złodziei. Jednak żyjąc tu na co dzień, uważam, że miasto jest naprawdę niepowtarzalne. Jest głośniejsze, ale między innymi przez to można poczuć, że tu toczy się prawdziwe życie. Aż w wyobraźni poczułam te promienie słońca i zapach dochodzący z włoskich knajpek, ale, ale, cudze chwalicie, swego nie znacie. Gdańsk także ma się czym pochwalić. Emilia Olszewska wybrała się w malutkiego tripa po tutejszych kawiarniach.
I na jej liście bestsellerów znalazł się komiksowy projekt Cafe, Przyjaciele żywcem wyjęci z amerykańskiego sitcomu, czy Józef K. kojarzący się ze szkolną lekturą. Jej zdaniem są to najciekawsze pod względem designu miejscówki na mapie Trójmiasta i nasza redaktorka obiecuje, że jej wędrówka się jeszcze nie kończy. A czy czasem kończy się wena naszych redaktorów? E, możliwe, że tak. Nawet jeśli, to potrafią oni sobie z tym doskonale poradzić. Kinga Naczka, nasza redaktorka, a w prywatnym świecie także e, blogerka, powiedziała, jak sobie z tym brakiem weny radzić. Zdradziła co nieco o swojej przygodzie z pisaniem i odpowiedziała na pytanie, czy blogowanie w dzisiejszych czasach w ogóle jeszcze ma sens. Sensu poszukiwać możemy w różnych miejscach. Dla wiernych, wierzących takim miejscem na pewno będzie Kościół, a ten niestety w ostatnich czasach mocno pustoszeje. Jakub Sopyło odniósł się do najnowszych statystyk opublikowanych przez Instytut Kościoła Katolickiego, w którym zauważono największy od czterdziestu lat spadek osób uczęszczających na Eucharystię. Sam Kościół problem wypiera, przysłaniając to pandemią, a y, nasz dziennikarz pyta, w jakim stopniu Polska jest jeszcze y, krajem katolickim, a jakim tylko z katolicką tradycją. Opowiedzieliśmy o wstrząsającym zdarzeniu, które miało miejsce w Berlinie. Największe akwarium świata y, z morską wodą pękło, zalewając przy okazji kilka pobliskich uliczek. I no jeszcze dodatkowo wszystkie żyjące tam wcześniej zwierzątka są już po prostu w lepszym świecie. Bardzo szkoda, bo myślę, że był to bardzo, bardzo ciekawy y, twór. Znaleźliśmy wspaniały lek na zimno, nudę i wszystkie zmartwienia świata. Kto z nas w końcu nie lubi ciepłych sweterków, przytulnych szaliczków? Nawet jeśli samych nas do takich ręcznych robótek nie ciągnie, to zawsze takie rzeczy można kupić. Koniecznie dobrej jakości. Porozmawialiśmy z blogerką Kamilą Wojciechowską, która swoim hobby zaraziła już tysiące kobiet w Polsce. Może i Wy podejmiecie takie wyzwanie. No, ja myślę, że mogę spróbować. Doceniajmy takie słodkie sweterki, słodkie szaliczki. Kiedyś w dawnych czasach ludzie takich rzeczy nie mieli i byli przez to smutniejsi, trochę zgorzkniali. Nawet wysyłali swoich ukochanych pod topór. I tak mówię tu o Henryku ósmym i Netflixowej produkcji Krew, Seks i Korona, który zrecenzowała dla nas Wiktoria Kowalik. Mm, produkcja nie przypadła jej do gustu, napisała o niej.
Patrząc pod względem dokumentu historycznego, serial zawodzi. Patrząc pod względem serialu dla młodszego pokolenia, który ma zapewnić emocje i napięcie, również zawodzi. Przynajmniej e, ma on tylko trzy odcinki, więc można go skończyć w jeden wieczór, zapomnieć o nim i kolejnego dnia znaleźć nową Netflixową obsesję. Moją obsesją zaś są media trójmiejskie. Tam przepych e, leje się strumieniami. Um, pojawiło się w tym miesiącu typowe staropolskie narzekanie, że wiecie, kiedyś to było, kiedyś to było fajnie, w ogóle teraz, teraz to są czasy fatalne. No i naszemu pokoleniu oberwało się, że my to nawet Sylwestra nie potrafimy sobie dobrze zorganizować. E, Zawsze Pomorze napisało: Sylwester? Najchętniej z rodziną lub przed telewizorem, najwyżej w wąskim gronie znajomych. Dziś rzadko kto wybiera się na prawdziwy wystawny bal, taki na jakim do białego świtu bawili się nasi rodzice i dziadkowie. Może i faktycznie nie, nie chodzimy w wystawnych sukniach i nie brylujemy na olbrzymim parkiecie, ale to nie znaczy, że nasze domówki są mniej wystawne, mniej wystrzałowe i gorzej się na nich e, bawimy. Może nie bal noworoczny, ale na bal studniówkowy młodzież wybiera się chętnie, a przecież styczeń to właśnie miesiąc studniówek. Dziennik Bałtycki przedstawił listę najciekawszych studniówkowych wydarzeń z okolicy oraz opowiedział o typowych przesądach towarzyszących temu okresowi, czyli bielizna, podwiązki, nieścinanie włosów aż do matury. A z takich ciekawych opowiedział o studniówce na promie, pięćdziesięciolatkach, którzy bawili się z dziewiętnastolatkami, imprezach online, czy na przykład nauczycielce, która na studniówkę przyszła w spódnicy ze zdjęciami swoich uczniów. No, kobitka ma bujną wyobraźnię. Ale mediom nie tylko zabawa w głowie, bo kiedy kończą się imprezy, to zaczynają się spory. A te między kobietami i mężczyznami trwają już przecież wieki. Wieki trwa także walka o prawa kobiet, w której często zapomina się o uczuciach mężczyzn, jak się okazuje. Na ten problem zwrócił uwagę socjolog, profesor Uniwersytetu Gdańskiego Radosław Kosakowski, który mm, zauważył, że mężczyznom ciężko jest odnaleźć się w nowej rzeczywistości, że wyjątkowo cierpią i powinni zostać bardziej docenieni. Choć sam problem wydaje się być ważny i dobrze, że taki zauważono, niestety użył ten pan nieco nieodpowiednich słów, przy czym wywołał bardzo dużą burzę w komentarzach, która generalnie polegała na tym, że przekrzykiwano się, kto ma po prostu w życiu gorzej. Um, typowo generalnie. Najsmutniejsze jest to, że po tak wartościowych tekstach później e, Trójmiasto kropka p l zarzuciło nas artykułami głupimi, trochę toksycznymi I no, utrwalającymi wszystkie stereotypy, z którymi poprzednio próbowano walczyć. Odwołano się do tego, że na przykład w klubach jest dużo mniej dziewczyn, bo na jedną dziewczynę przypada dziesięciu chłopaków i ci wszyscy chłopcy muszą niczym prawdziwi samcy alfa się o nią bić. A do tego mają jeszcze utrudnione zadanie, no bo teraz jest jeszcze więcej obcokrajowców, więc no sytuacja jest generalnie fatalna. A te dziewczyny to są w ogóle wredne, bo one mają tańsze wejściówki do klubów. No więc generalnie no, <sighs> bez sensu, no. Trzeba by było trochę pomyśleć, czy warto już iść w poważniejsze treści, czy jednak się trochę wygłupiać. Na koniec e, coś nieco mm, śmiesznego, czyli oczywiście e, online'owe Eucharystie w wirtualnych archidiecezjach e, w Robloxie dzieciaki odprawiają msze. E, Najśmieszniejsze momenty można sobie przecież pooglądać na TikToczku. I widzicie, chyba jednak wiara w tym narodzie nie umiera. Bardzo Wam dziękuję, że ze mną jesteście. To już chyba wszystko. Będziemy się żegnać. Do następnego. Pa, pa!